Więc Amerykanie o tym wiedzą, doskonale o tym wiedzą i wcale nie zamierzają dać się stąd wypchnąć. Ale żeby się nie dać wypchnąć, to muszą mieć w Europie jakiś obszar, na którym mogłyby postawić obydwie nogi. I tam, także to nie tylko wielkoduszne takie poparcie, ale i realizacja pewnego interesu amerykańskiego. No i bardzośmy się cieszyli z tej deklaracji prezydenta Trumpa, ale okazało się, że za wcześnie. Bo nie spodziewaliśmy się, jaką straszliwą cenę Polska będzie musiała za to zapłacić. No teraz już wiemy. W 2018 roku Stany Zjednoczone przyjęły, Kongres Stanów Zjednoczonych przyjął ustawę 447, której prawny sens, dobrze to jest wyjaśnić, dlatego że tu różni dygnitarze opowiadają różne głupstwa na ten temat, że ona nie ma sensu i tak dalej. No to miło usłyszeć, że Kongres Stanów Zjednoczonych uchwala ustawy bez sensu, które nie będą miały żadnych konsekwencji. No ciekawe, mówi to nawet nasza pani Żorżeta, ambasador Stanów Zjednoczonych, więc to ciekawe, co ona mówi. Proszę Państwa, sens prawny tej ustawy sprowadza się do tego, że Stany Zjednoczone przyjęły na siebie obowiązek dopilnowania, żeby kraje, takie jak Polska między innymi, wykonały żydowskie roszczenia odnoszące się do tak zwanej własności bezdziedzicznej. Bo do roszczenia odnoszące się do normalnej własności takiej spadkowej, to nie trzeba tutaj niczego, żadnego ustawodawstwa kompleksowego, bo to można odzyskać tytuł własności w drodze normalnego postępowania sądowego i to nie trzeba żadnego prawa zmieniać. Własność bezdziedziczna, zgodnie z zasadami jeszcze starożytnego prawa rzymskiego, które zostały recypowane przez wszystkie państwa cywilizowane, między innymi Stany Zjednoczone i Polskę, ta własność bezdziedziczna przypada państwu, którego ten zmarły właściciel był obywatelem. Kropka. I naciski na Polskę nie idą w tym kierunku, żeby Polska oddawała cokolwiek, bo jak komuś się należy, to mu oddaje i teraz, i bez takiej zachęty. Natomiast żeby naciski na Polskę idą w tym kierunku, żeby nasze władze stworzyły pozór podstawy prawnej, takie pozory legalności, co by umożliwiło realizację tych roszczeń. One zostały oszacowane w liście, jaki Światowa Organizacja Restytucji Mienia Żydowskiego z siedzibą w Nowym Jorku W styczniu ubiegłego roku wysłała do Ministerstwa Sprawiedliwości w Warszawie. W tym liście został dokonany szacunkowa wartość tych roszczeń na bilion złotych, czyli według aktualnego kursu ponad 300 miliardów, czy około 300 miliardów dolarów. To jest równowartość trzech rocznych budżetów państwa polskiego. Jest oczywiste dla każdego, kto ma trochę rozeznania w tych sprawach, że Polska nie mogłaby zmobilizować takiej gotówki nawet w transzach bez spowodowania natychmiastowej katastrofy ekonomicznej, która by się przełożyła na katastrofę społeczną i tam wszystkie inne. Jeżeli zatem Polska miałaby zrealizować te roszczenia, to musiałaby to zrobić w naturze, a więc zasoby Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa, zasoby lasów państwowych, udziały w spółkach Skarbu Państwa, być może zasoby złota Narodowego Banku Polskiego. Nawiasem mówiąc, jeden z czytelników tam zapytał mnie w liście, czy zasoby złota Narodowego Banku Polskiego wystarczyłyby na zaspokojenie tych roszczeń. One wynoszą około chyba 116 ton, jeśli dobrze pamiętam. I to jest, one reprezentują wartość niecałych 6 miliardów dolarów, a tu chodzi o 300 miliardów dolarów. Także dobrze było, żebyśmy sobie zdawali sprawę ze skali tego rabunku. No i to jest ta cena, jaką musimy, taką łapówkę musimy zapłacić za Trójmorzu. Straszliwa łapówka. Dlaczego? Dlatego, że konsekwencją realizacji tych roszczeń będzie okupacja Polski. Dosłownie, to po łacinie okupacja to znaczy zawłaszczenie. Proszę Państwa, środowisko, które zostałoby obdarowane majątkiem takiej wartości na terenie Polski, przy nieruchomości się nie da wynieść, z dnia na dzień zyskałoby dominującą pozycję ekonomiczną, która natychmiast by się przełożyła na dominującą pozycję społeczną i polityczną. Mielibyśmy po prostu szlachtę. Naród, historyczny naród polski we własnym kraju zostałby zdegradowany do trzeciej kategorii, bo pierwszą kategorię by stanowili okupanci, drugą kategorię kolaboranci, których tam by nie zabrakło na pewno, a reszta dopiero trzecią. A reszta dopiero trzecią. Więc jest to moim zdaniem największe zagrożenie, jakie zawisło nad Polską od 1939 roku.
No i widzimy, że tu nasze władze zachowywały się trochę dziwnie, bo takim podejrzane milczenie, a potem, kiedy już nie mogły milczeć, a nie mogły milczeć dzięki temu, że, czy wskutek tego, że ujawniłem notatkę z rozmów, jakie prowadził 25 października ubiegłego roku pan Yazgerdi z panem ambasadorem Chodorowiczem. Pan Yazgerdi nie jest osobą prywatną, jest pełnomocnikiem Departamentu Stanu do spraw Holokaustu, więc jest to osobistość oficjalna jak najbardziej, a pan ambasador Chodorowicz jest pełnomocnikiem ministra spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej do spraw kontaktów z diasporą żydowską. On sam jest członkiem tej diaspory, to mu znacznie ułatwia te kontakty, ale już mniejsza o to. Proszę Państwa, pan Yazgerdi w tej rozmowie zaprezentował coś w rodzaju harmonogramu, jaki Polska ma te roszczenia realizować. I tam powiada tak, że strona amerykańska, no on ją reprezentuje, rozumie, że w perspektywie, czy w horyzoncie, on takiego używa słowa, w horyzoncie roku wyborczego nie można dokonywać przedsięwzięć publicznych i formalnych. No to jasne. A jakie przedsięwzięcia publiczne i formalne? No ustawy. Konstytucja polska nie przewiduje tajnych ustaw. Każda ustawa musi być opublikowana w dzienniku ustaw, bo dopiero wtedy wchodzi w życie, więc nie może być tajnych ustaw. Czyli to są te przedsięwzięcia publiczne i formalne. Ale, powiada pan Yazgerdi, to my to rozumiemy, ale to nie przeszkadza, żeby w tej sprawie nastąpił i dokonał się istotny postęp. I wyjaśnia, co rozumie przez istotny postęp. Że zanim tam będzie można przejść do tych przedsięwzięć publicznych i formalnych, to musimy już rozpocząć rokowania na temat konkretnych kwot finansowych. No to tu już nie ma złudzeń żadnych. Tu już żadnych złudzeń nie ma. Wszystko jest powiedziane, kawa na ławę została wyłożona. No i nasi dygnitarze z rządu, bo opozycja skwapliwie korzysta z okazji, żeby siedzieć cicho. Gdyby rzeczywiście była opozycją, to by rozsmarowała rząd na podłodze, ale skądś wiedzą, że tu nie można, tutaj, bo tu zaraz by im przypomnieli, skąd im wyrastają nogi. Otóż, proszę Państwa, co powiedzieli nasi dygnitarze, pan Brudziński, pan premier Morawiecki i pan Jarosław Kaczyński? Nie oddamy ani guzika.
No ja, to bardzo ładnie, ale kiedy do laski marszałkowskiej wpłynęła ustawa antyroszczeniowa, to pan poseł Rzymkowski ją tam napisał. Ja krótszą napisałem, bo ja napisałem taką z 3 punktów się składającą. Ponieważ jest krótka, to państwu ją tu <laughs> opowiem. Artykuł 1. Zobowiązuje się Radę Ministrów do oświadczenia, że Rzeczpospolita Polska nie zadośćuczyni żadnym żydowskim roszczeniom odnoszącym się do tak zwanej własności bezdziedzicznej. Punkt drugi tego artykułu pierwszego, że obowiązek złożenia takiego oświadczenia powstaje niezwłocznie po wejściu w życie niniejszej ustawy. Artykuł drugi. Kto wbrew postanowieniu niniejszej ustawy próbuje doprowadzić do realizacji żydowskich roszczeń odnoszących się do mienia opisanego w artykule pierwszym, podlega karze, albo próbuje ominąć ten zakaz, podlega karze z artykułu 129 Kodeksu Karnego. Artykuł 129 Kodeksu Karnego dotyczy tak zwanej zdrady dyplomatycznej. On mniej więcej taką treść ma, że kto, będąc upoważnionym do reprezentowania Rzeczypospolitej Polskiej wobec obcych państw albo organizacji międzynarodowej, działa na szkodę interesu Rzeczypospolitej Polskiej, podlega karze od roku do 10 lat więzienia. I było trochę dziwne, bo pan marszałek Kuchciński zdjął tę ustawę z porządku dziennego, właściwie bez żadnego merytorycznego uzasadnienia, tylko powiedział, że ona by skomplikowała stosunki międzynarodowe. No na pewno, na pewno by skomplikowała. Ale proszę państwa, jeśli alternatywą jest okupacja Polski, to już ewentualność skomplikowania stosunków międzynarodowych wydaje się złem mniejszym. Bo to tam, jaki by był cel tej ustawy, na przykład tej przeze mnie napisanej? On by tego procesu nie zatrzymał prawdopodobnie, bo kiedyś byłem w Denver w Colorado i tam rozmawiałem z takim starszym panem, który jest inżynierem górnikiem i opowiadał mi, jak funkcjonuje ta branża w Stanach Zjednoczonych. Oni prowadzą interesy na całym świecie. No i on mi tak opowiada, jak to jest i w pewnym momencie tak wtrąca jako rzeczy zwyczajnej, nie żeby mnie tam tu zepatować czymś, tylko mówi, wie pan, czasami niektóre rządy nam podskakują. Jak za bardzo nam podskakują, to my je zmieniamy. Znaczy nie on, tylko CIA przecież po to jest. Po to jest. Więc ta ustawa by nie wstrzymała tego procesu, bo to prędzej rząd by został zmieniony, ale dawałaby nam możliwość zyskania na czasie.
Bo rząd miałby alibi wobec swoich tam partnerów. Słuchajcie, nie możemy się wdawać z wami w rokowania, bo o 10 lat więzienia, no co wy? I w ten sposób moglibyśmy doczekać do listopada 2020 roku, przyszłego roku, kiedy będą kolejne wybory prezydenckie w Ameryce. Być może, że zostanie wybrany Donald Trump, ale może kto inny. Może kto inny i jakaś cień szansy się pojawia. No i widać wyraźnie, że nasze władze tego nie chcą. Że nasze władze tego nie chcą. Więc z tym bagażem to opowiadam Państwu o tym wszystkim, żeby Państwu pokazać, jak wydarzenia zachodzące dookoła Polski przekładają się na sytuację w Polsce i determinują postępowanie naszych polityków. Pół biedy, gdyby to zmierzało do realizacji jakiegoś celu polskiego, ale nie zmierza, obawiam się, że nie zmierza.